Cześć, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. E, ostatnio widzieliśmy się w bardziej letniej scenerii, ponieważ nagrywaliśmy film, jak wybrać wilgotnościomierz na żniwa.
Mhm.
Teraz też mamy żniwa, tylko jesienne żniwa, tak można powiedzieć.
Tak. Sezon kukurydzy, dyni.
E, sezon kukurydzy, tak, dyni, no ale też sezon na badanie pH, na sprawdzanie tego, czy pH gleby jest odpowiednie. E, no i o tym tak naprawdę chcieliśmy porozmawiać, chcieliśmy Wam doradzić, jak sprawić, żeby ta gleba faktycznie, żeby kontrolować jakość tej gleby, pH gleby.
Tak.
No i pierwsze pytanie, Marta, do Ciebie. Dlaczego warto w ogóle sprawdzać pH gleby? Dlaczego to jest tak ważne?
Bo idealny poziom pH umożliwia roślinom niezbędne pobranie wszystkich składników z gleby. Przede wszystkim tak samo jak użytkowanie wody. Rośliny tego potrzebują, tak? Musimy to sprawdzać, dlatego że my chcemy zapewnić im najlepszy poziom do wzrostu, tak? Najlepsze warunki. Często tego nie sprawdzamy, e, sugerujemy się tym, że kiedyś zbadaliśmy to pH, a to się zmienia. Wystarczy, że używamy nawozów, wszystko się zmienia, tak? Później okazuje się, że stosujemy jakieś nawozy niepotrzebnie, ponieważ my już doprowadziliśmy pH tej gleby do optymalnego poziomu. Po co to robić? Po co? Badajmy, sprawdzajmy, tak?
Często zdarza się tak, że kupujemy nawozy bez sensu, prawda? Czyli wydajemy te pieniądze.
Tak.
Nawozy są teraz bardzo drogie, prawda?
Mhm, tak. Cena nawozów, tak. Przede wszystkim właśnie o to chodzi, że niepotrzebnie na przykład stawiamy na wapno, ponieważ nasza gleba już tego nie potrzebuje, tak? Po co? E, druga sprawa, sprawdźmy, patrzymy na pole. Rośnie bardzo słabo. Myślimy, <gasps> musimy nawozić, tak? Trzeba dowapnować tą glebę, a co się okazuje? Mieliśmy przecież taką sytuację, prawda?
Tak, mieliśmy przypadek właśnie naszego klienta, który no, stosował wapno i co? Gleba była...
Okazało się, że niepotrzebnie, tak? Gleba była już tak nasycona tym wapnem, że dlatego te rośliny nie rosły.
Tak, czyli nie zawsze ta zbyt wysoka kwasowość właśnie, nie, nie zawsze przyczyną jest zbyt wysoka kwasowość, ale może być także na odwrót.
Może być na odwrót. Druga sprawa, mm, nawet aktywność mikrobiologiczna wszystkich tych organizmów w glebie, tak? Czyli robaki jakieś nasze, grzyby będące w glebie, to wszystko zależy od pH, tak? Jeżeli przesadzimy, niektóre sobie też nie poradzą i co? Ta gleba staje się no, no, bezużyteczna, tak? Dlatego, że co ma nam przerobić te wszystkie nasze resztki mikrobiologiczne, mikroorganizmy nie działają, bo sobie nie radzą w takim pH.
No właśnie, no i tutaj z pomocą przychodzi nam pH-metr.
pH-metr. Tak, urządzenie na lata.
y, które no, no warto kupić, bo widzimy, rośnie, rośnie nam coś słabo i co? Bierzemy, pobieramy próbkę gleby, mieszamy z e, wodą destylowaną, wkładamy dwie sondy i co? Mamy wynik, tak? I, i wiemy, co robić dalej z naszą glebą. Urządzenie y, bardzo skuteczne, bardzo często nawet doradcy, którzy zajmują się nawożeniem, dostarczają klientom środki do nawożenia gleby, korzystają z naszych pH-metrów, dzwonią, zamawiają je, dlatego że mogą to zrobić wtedy na miejscu u klienta bez problemu, bardzo łatwo, tak?
Tak, tutaj wynik mamy dosłownie w kilka sekund tak naprawdę.
Tak, wynik jest w kilka sekund i wiemy wtedy, jak nawozić. Jedna sprawa, e, urządzenie przychodzi do nas, tak zamawiamy urządzenie. Ma dwie sondy. Jedną sondę należy zawsze wtedy skalibrować. Moczymy tą sondę w wodzie destylowanej, następnie sprawdzamy. Mamy wszystko w zestawie, tak? Oprócz wody destylowanej, ale to woda destylowana w każdej, w, w, każda stacja benzynowa, tak dokładnie.
Na każdej stacji benzynowej.
Mamy bufory, wkładamy sondę później po takim moczeniu w wodzie destylowanej do buforu, sprawdzamy, nie zgadza nam się pH, tak, bo jest to bufor z pH pięć. Dostrajamy to urządzenie, dochodzi do pięciu. To się nazywa kalibracja urządzenia. Wykonujemy to raz w roku, no ewentualnie jeżeli ktoś dokonuje tak dużo pomiarów, że no przekracza to na przykład setkę, to jeszcze raz zawsze warto skalibrować e, swoją sondę, bo wtedy wyniki mamy idealne, tak? Porównywalne wyniki z wynikami laboratoryjnymi.
No właśnie, porównywalne wyniki, a łatwość, to znaczy taka mobilność w pomiarach, można powiedzieć. Możemy wziąć to, ten pH-metr ze sobą na dowolne pole, w dowolne miejsce i po prostu w kilka sekund, prawda?
Tak, widzimy, rośnie coś gorzej, sprawdzamy pH, tak? I wiemy, co mamy robić.
Przed wapnowaniem, żeby sprawdzić pH, to jest bardzo ważne, ale też po wapnowaniu, prawda?
Tak, oczywiście, czy, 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 czy powinniśmy robić to dalej, czy wykonaliśmy to dobrze, tak? Czy gdzieś nie, nie jest za mało, a gdzieś nie jest za dużo, też będziemy wtedy to wiedzieć, tak? Zawsze bardzo dobrze jest zrobić to po żniwach, a także nawet wiosną, kiedy będziemy na przykład y, zaczynać nawozić glebę, tak? Po zimie. I raz, drugi raz sprawdzić i przynajmniej wiemy, co robić dalej z roślinami, tak?
Tak, i będziemy wtedy pewni. PH-metr do gleby, to na razie mówimy tak o glebie, ale nie tylko do gleby, prawda?
Tak, możemy sprawdzić wodę, a druga sprawa na przykład y, pestycydy. One potrzebują odpowiedniego pH, żeby właściwie zadziałać, tak? Dlatego przed e, wylaniem na pole naszych e, tutaj nawozów czy środków ochrony roślin też warto sprawdzić, jakie pH ma płyn, woda, no, no, której używamy do tego, tak? Dlatego, że inaczej skuteczność zmniejszy się, jeżeli będzie nieodpowiednie pH.
Czyli też do płynów, do, do czegoś jeszcze?
No tak naprawdę do wszystkiego <laughs> możemy go użyć, bo e, nawet słyszałam, że w browarnictwie był stosowany nasz pH-metr, tak?
Do wszystkiego. <laughs> Marta, jesień to też sezon na kukurydzę.
Tak. Do kukurydzy, szczególnie teraz, kiedy ta pogoda jest taka zmienna, G M S V trzy. Nowy produkt zastąpił G M S V dwa. E, zmodernizowany, troszeczkę ulepszony.
No właśnie, co nowego?
W tym możemy zapisać już wyniki w pamięci, później przerzucić je sobie na komputer, możemy to kontrolować, mieć to zawsze gdzieś zapisane w systemie, tak? Czyli zapisywanie danych i no, przetrzymywanie, tak, na przyszłość.
Chyba też możemy przytrzymywanie, drukowanie.
Tak, dokładnie, przytrzymywanie tego, no.
Bo mamy tutaj darmowy program, prawda?
Jest oprogramowanie dostępne na naszej stronie, wystarczy wejść na stronę w w w kropka draminski kropka p l, pobrać sobie oprogramowanie na komputer i korzystać z niego.
No.
E, dlaczego do kukurydzy? Je, to jest jedyny nasz wilgotnościomierz, którego program został przygotowany aż do czterdziestopięcioprocentowej wilgotności kukurydzy. Czyli w tym roku, kiedy ta pogoda jest taka zmienna, nie możemy znaleźć odpowiedniego oczka pogodowego, musimy suszyć kukurydzę. Tu wynik będzie najbardziej precyzyjny, jeżeli chodzi o mokrą kukurydzę. Zmielimy, sprawdzimy mm, wewnątrz ziarna, jaka jest wilgotność, no ale właśnie taka różnica, mokra kukurydza, tak? To jest to.
Czy te miażdżenie ziarna w przypadku kukurydzy faktycznie ma znaczenie?
Tak, dlatego że no tak naprawdę przy ścisku wilgotnościomierz także sobie poradzi, tak? Ale mm, tutaj wydobywamy tą wilgoć z wnętrza, to jest bardzo ważne w momencie, kiedy suszymy kukurydzę, tak? No bo, no niestety, ale suszenie to, to pieniądze, tak? Które wydajemy. Sprawdźmy dokładnie, jaką ona ma wilgotność i wtedy zabierajmy się za robotę, tak?
Czyli wiemy, kiedy zebrać kukurydzę, prawda?
To jedna sprawa, a druga sprawa, no właśnie później ją susząc, tak, do przechowywania, możemy to sprawdzić dokładnie, czy, czy już ona nadaje się do albo sprzedaży, albo przechowywania, tak?
Mierząc wilgotność. Tak.
Kontrolujemy to na bieżąco.
Dynia? Jeśli chodzi o dynię, ten wilgotnościomierz nie za bardzo?
No niestety ten wilgotnościomierz nie ma przygotowanego programu na dynię, ale za to Twist Grain Pro. Twist Grain Pro, dynia, słonecznik, nawet kukurydza, jeżeli nie miażdżone ziarno, także polecamy Twist Grain Pro do wszystkiego innego.
Ty zawsze mówisz, że jeśli w kukurydzach, w, w uprawach, przepraszam, przeważa kukurydza, to polecasz G M S, a jeśli nie, to bardziej...
Tak, G M S V trzy w gospodarstwach, w których przeważa uprawa kukurydzy, Twist Grain Pro jest taki bardziej uniwersalny do wszystkiego, tak? W tej chwili bardzo idziemy w ekologię, jeżeli u kogoś występuje facelia, sorgo, bo ostatnio jest tego coraz więcej, zawsze Twist Grain Pro. Jeżeli nie macie takiej kalibracji na Twist Grain Pro, zadzwońcie do nas. Kwestia wprowadzenia kodu.
który my do Was wyślemy. W TwistGrainie jest funkcja dodaj gatunek, wchodzimy w to, wprowadzamy kod i mamy gatunek.
Tak, nie musimy odsyłać do serwisu, nie musimy tutaj...
Dokładnie. Kwestia jednego telefonu tak naprawdę, tak?
Zaoszczędzamy czas. Mhm.
Wykonania telefonu bądź wejścia na stronę internetową i zrobienia tego za pomocą strony internetowej.
Mówiłyśmy o TwistGrainie. Do TwistGraina możemy dodawać gatunki, no ale też do G M S-a, prawda? Tutaj.
Tak, właśnie w ten sam sposób. Kwestia jednego telefonu, wejścia na stronę internetową, wprowadzenia kodu i też dodajemy gatunki do G M S V trzy.
Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie, no i do zobaczenia oczywiście w kolejnym filmie. Taką już mamy chyba tradycję, że na każdą porę roku, prawda? Robimy film. Może teraz zimą.
Tak. No może zimą coś ciekawego dla Was wymyślimy znowu.